Cześć, siema. Ja jestem Kegarth, a dzisiaj zapraszam Was do filmu, w którym zaprezentuję kilka ciekawych słów runicznych w Diablo 2. Pierwszym z nich są to proste słowa runiczne, które ułatwią Wam przejście gry. Pierwsze to Tal Eth, skradanie. Genialna zbroja, która przyda się na każdej klasie postaci. Daje nam ona 25% do szybkości poruszania się, a także 25% do szybkości rzucania czarów. A następnie 25% do szybkości odzyskiwania równowagi, 7 do obrony, 6 do zręczności. Regeneruje nam także manę, co jest dość istotne. Reszta atrybutów to już taka mniej znacząca. Genialna zbroja na sam początek. Przechodzimy do kolejnego przedmiotu. Będzie to Tir-Ral, liść. Świetny kostur dla czarodziejki, a także dla druida idącego w szczeliny. Daje nam on 3 do umiejętności ognia, a dla czarodziejki także 3 punkty do inferno i do ciepła, a także ognistego piorunu. Daje nam też on odporność na zimno w ilości 33%. <clears throat> I co ważne, 2 do many za każdego zabitego przeciwnika. Kolejnym przedmiotem jest Neftir, który to daje nam, co ważne, 30 do obrony przeciw pociskom oraz to, że będzie nam regenerował manę za każdego zabitego potwora. Jeśli chodzi o trzy te przedmioty, są one na 17, 19 i 13 poziom, a <clears throat> runy do wytworzenia ich zdobędziemy już na hrabinie. Więc tak naprawdę będąc w Kończąc pierwszy akt, no już raczej grając w drugim akcie, możemy mieć postać wyposażoną we wszystkie te przedmioty. Następnym świetnym przedmiotem jest Przysięga Starożytnych, czyli Ral Or Tal. Zdobywamy go w piątym akcie. Możemy zdobyć w piątym akcie, wykonując zadanie uwolnienia barbarzyńców. I daje ona nam genialne odporności, gdyż to jest 43 na zimno i po 48 odporności na wszystkie inne żywioły. A także otrzymujemy 10% obrażeń przechodzi na manę. Kolejny przedmiot to Rym. I jest ona na wymagany poziom, to jest 21. Następnym przedmiotem jest Rym. Shalt Etch. To już poziom wymagany jest 29. I ten przedmiot, genialną statystyką jego jest odporność na zamrożenie, która jest bardzo przydatna dla wszystkich postaci grających melee. Ogólnie polega to na tym, że nie będziemy podlegać zamrożeniu. Przechodzimy dalej. Wiedza. Ort Sol. Przedmiot na 27 poziom. Daje nam 1 do wszystkich umiejętności, co przydaje się przy wszystkich klasach postaci, a także pomniejsze tam atrybuty, jak trochę do obrony, trochę do energii, odporność na błyskawice. Następnym przedmiotem jest pokój. Shell Tool Amn. Idealny przedmiot dla Amazonki, który to daje nam 2 do wszystkich umiejętności Amazonki, a także 2% do rzucenia 15-poziomowego zaklęcia Walkiria.
Poza tym otrzymujemy odporności na zimno, 20% do szybkości odzyskiwania równowagi, jak i też 2 punkty do umiejętności uderzenie krytyczne. Kolejny przedmiot jest to halabarda, olśnienie, idealna dla naszego merca. Dlaczego ona jest idealna? Jest idealna, gdyż daje nam ona zapewnia aurę medytacji na poziomie 17, co powoduje, że nie będziemy mieć już problemów z maną. Merc będzie nam przywracał cały czas manę. No i kolejny przedmiot. Kolejny przedmiot to jest na mojej postaci. Jest to dym. Neflum. Neflum z jego rzeczy, które daje, najciekawsze jest to, że daje 50% do plus nie 50, przepraszam, plus 50 do wszystkich odporności. Co jest naprawdę świetne na wyższych poziomach trudności, gdzie te odporności nam dość mocno spadają. Na koniec jest już totalny banger. Bardzo tanie słowo runiczne, a dające naprawdę dużo dobrych statów. Jest to duch Tal, Tul, Ort, Amn. Możemy go zrobić w mieczu, ogólnie w broni z czterema sokotami oraz w tarczach. W broni daje nam on 2 do wszystkich umiejętności, przyspiesza rzucanie czarów, przyspiesza, daje procent do szybkości odzyskiwania równowagi, obrażenia dodaje od błyskawic oraz od zimna i trucizny. Wykrada zdrowie z zabitych, z trafionych przeciwników i dodaje nam dużo do obrony przeciw pociskom. A także żywotność, manę i absorpcję many. W broni, to było w broni, a teraz w tarczy. Tarcza, tutaj akurat jest monarcha. Daje nam to samo ogólnie.
Plus atakujący otrzymuje 14 do obrażeń. Grając z paladynem możemy także włożyć ducha do tarcz paladyńskich, co dodatkowo da nam odporności. W tym przypadku mamy tutaj 35% odporności na zimno, błyskawice i trucizny. Dzięki za oglądanie filmu. Kliknijcie w łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Zobaczymy się przy kolejnych nagraniach. Trzymajcie się, cześć.